W końcu miałem okazję przeczytać album komiksowy Wojny Lucasa, czyli najpewniej jeden z bardziej wyczekiwanych, jeśli nie najbardziej wyczekiwany przeze mnie komiks tego roku. Bowiem Wojny Lucasa to historia, która opowiada o właśnie George'u Lucasie, czyli twórcy Gwiezdnych Wojen, a raczej nie konkretnie opowiada o nim, a raczej o jego kawałku z życia, w którym w pełni poświęcił się na produkcję Gwiezdnych Wojen, pierwszego filmu z całej tej serii i przede wszystkim sam komiks ma również ukazywać pewne zakulisowe sekrety, które niekoniecznie aż tak były słyszalne do tej pory, ale przede wszystkim pokazać również fenomen Gwiezdnych Wojen, dlaczego tak fani je kochają, dlaczego ten film w ogóle powstał, jakie trudności sam George Lucas miał w realizacji samego filmu. I przede wszystkim wydawać by się mogło, że każdy fan Gwiezdnych Wojen prędzej czy później pozna tę historię, ponieważ wiele fragmentów, czy wiele nagrań z planów, czy wiele wywiadów również odsłania pewne sekrety związane z Gwiezdnymi Wojnami. Tutaj daleko szukać nie trzeba. Polecam dokument Empire of Dreams, który opowiada całą historię powstawania oryginalnej trylogii, ale przede wszystkim także mogę polecić biografię George'a Lucasa od Briana J. Jonesa, Gwiezdne Wojny i Reszta Życia, która opowiada o całym życiu George'a Lucasa aż do momentu, w którym ten sprzedaje prawa do Lucasfilmu i przekazuje je Disneyowi. Mianowicie można by rzec, że wszystko tak naprawdę, co miało być powiedziane o Lucasie, zostało już powiedziane. Natomiast zapewniam Was, że nie wszystko trafia zarówno do Empire of Dreams, jak i do biografii Briana J. Jonesa. Obie pozycje bardzo mocno polecam, ale trzecią pozycją, którą będę praktycznie za każdym razem polecać, jeśli ktokolwiek będzie chciał się zapoznać z kulisami powstawania Gwiezdnych Wojen, no to właśnie Wojny Lucasa. Przede wszystkim tutaj muszę podziękować wydawnictwu Lost in Time, bardzo mocno dziękuję, ponieważ wysłali mi ten egzemplarz do recenzji, dzięki temu mogłem przeczytać ten komiks. Komiks ten w oryginale jest komiksem francuskim, autorstwa Renaud Rocher i Laurenta Hopmana. Tutaj z góry przepraszam, ale nie znam francuskiego, więc jeśli skaleczyłem oba nazwiska, to bardzo mocno przepraszam. Możecie mnie poprawić gdzieś w komentarzu, jeśli znacie francuski. Wojny Lucasa to komiks, który został u nas wydany w ramach wydawnictwa Lost in Time i przełożyła go Marta Degryz, czyli myślę już znana nam tutaj tłumaczka gwiezdnowojenna, która tłumaczyła również wiele książek dla Olesiejuka, między innymi Mistrza i Ucznia, którego też miałem okazję tutaj na kanale recenzować. Otóż Wojny Lucasa obierają bardzo ciekawą narrację. Jak już zdążyłem powiedzieć, nie jest to cała biografia George'a Lucasa, jest to dosłownie wycinek z życia George'a Lucasa. Skupia się ona na powstawaniu najważniejszego dzieła w życiu tego filmowca, mianowicie na powstawaniu Gwiezdnych Wojen. Otóż Gwiezdne Wojny, czy je lubimy, czy niekoniecznie, trzeba powiedzieć sobie wprost. Gwiezdne Wojny dały nowy początek kinu rozrywkowemu. Otóż dzięki Gwiezdnym Wojnom filmy rozrywkowe wyglądają teraz tak, jak wyglądają. To właśnie Gwiezdne Wojny dały pewne perspektywy, zrewolucjonizowały efekty specjalne i może nie zawsze się o tym mówi, ale ten komiks o tym bardzo dobrze pamięta. Autor komiksu obiera bardzo ciekawą narrację. Otóż tutaj mamy praktycznie co po niektóre strony, które są wypełnione wręcz tekstem, a czasami pojedyncze strony, gdzie mamy tylko jedną grafikę, ale to trochę rzadziej. Otóż mamy tutaj jednego narratora, który opowiada całą tę historię, który mówi o tym, co działo się praktycznie przez cały czas. Mam tutaj wrażenie również, i zresztą autorzy na samym początku zaznaczają, że nie jest to w pełni autoryzowana biografia. Tutaj nie jest ona na licencji Lucasfilmu, nie jest również autoryzowana przez samego George'a Lucasa, a raczej jest to adaptacja wszystkich materiałów zakulisowych, pewnych wywiadów, pewnych, można powiedzieć, również pozycji literackich. Zresztą na samym końcu również mamy bibliografię, gdzie możemy dokładniej i dogłębniej zapoznać się ze wszystkimi źródłami, z których tutaj twórcy czerpali. Już na samym początku narrator nakreśla nam, jaką George Lucas postacią tutaj jest. Otóż George Lucas jest nieśmiały, nie zależy mu na poszczególnych elementach, na których zależy jego rodzicom. Nie dogaduje się z ojcem, ale przede wszystkim ma ogromną pasję do wyścigów i w pewnym momencie jest jeden punkt zwrotny w całym jego życiu. Otóż ma wypadek, dzięki czemu ledwo co uchodzi z życiem i wtedy postanawia zmienić całkowicie swoje powołanie i iść do szkoły filmowej i zostać reżyserem. Tworzy najpierw jedną etiudę studencką, która dostaje całą masę nagród, dokładnie jest to elektroniczny labirynt THX 1138 4EB, a potem również robi z tego swój pierwszy pełnometrażowy film, który może nie jest wybitny, jeśli chodzi o zarobki, ale zdecydowanie jeśli nie oglądaliście THX 1138, no to koniecznie odróbcie, jest to naprawdę bardzo świetne dystopijne kino. Potem również mamy kasowy hit, czyli American Graffiti oraz Całą historię zmagania się George'a Lucasa z producentami, aby Gwiezdne Wojny najpierw powstały, były sfinansowane, a potem w ostateczności zostały wypuszczone do kin. W tym wszystkim również autor nie zapomina o najważniejszych postaciach dla George'a Lucasa. Tutaj mamy nie tylko relacje z ojcem, które są na samym początku już nakreślone, ale mamy również Marcię Lucas, czyli byłą żonę Lucasa, która to zawsze, tak jak zresztą tutaj narrator mówi, zawsze była jego największą krytyczką, ale przy okazji też największą zwolenniczką. Przede wszystkim warto tutaj pamiętać, co zresztą nakreśla ta pozycja, nakreślają wszystkie inne zakulisowe źródła. Marcia Lucas dosłownie uratowała Gwiezdne Wojny. To właśnie Marcia Lucas przepisywała dialogi, przepisywała scenariusz, który w ostateczności został zaakceptowany przez studio filmowe 20th Century Fox, ale także montowała film. Wiedziała, co wyrzucić z filmu, co zostawić, jak nadać pewne tempo, aby ten film w ogóle w jakikolwiek sposób był angażujący. No i mamy chociażby trochę relacji pomiędzy aktorami. Widzimy chociażby, jak wyglądała relacja pomiędzy Anthonym Danielsem a Kenem Bakerem, co prawda szczątkowo, ale widzimy. Widzimy, jakim autorytetem chociażby na planie był Peter Cushing, czy przede wszystkim Alec Guinness, który został wcześniej nagrodzony Oscarem, ale także mamy również kulisy pewnego romansu pomiędzy Carrie Fisher a Harrisonem Fordem, jak to dokładnie wyglądało. Tutaj jednak muszę rzec, że niektóre fakty zostały trochę przemieszane. Zostały one pokazane w nieco innej kolejności, natomiast nie uważam, żeby to była wada. W tym przypadku nie jest to biografia 1 do 1, jest to adaptacja, która opowiada o bohaterach z krwi i kości. Nie jest to przekazywanie po prostu od tak suchych faktów, a raczej jest to kreowanie poszczególnych postaci, czy całej tej fabuły na bazie prawdziwych wydarzeń. I muszę tutaj również powiedzieć co nieco na temat oprawy graficznej. Rysownik tego komiksu na samym początku zamierzał obrać turborealistyczną konwencję, natomiast odszedł od niej ze względu na to, że album miał być po prostu zbyt gruby, a realistyczne rysunki byłyby zwyczajnie zbyt trudne i zbyt czasochłonne. I ja uważam, że była to bardzo dobra decyzja, ponieważ dzięki temu mamy tutaj wrażenie, że nie jest to może biografia 1 do 1, a raczej pewna interpretacja faktów, pewne pokazanie, jak to dokładnie było, ale także pokazanie tego z humorem, pokazanie tego w iście komiksowy sposób. Dzięki temu wszystkiemu Autor ilustracji bawi się komiksową formą, wie jak kadrować, zresztą jak tutaj również wyczytałem, jest on storyboardzistą, dzięki czemu miał możliwość pokazania tego wszystkiego w bardzo filmowy sposób. Naprawdę dziwię się, że dostaliśmy komiks, a jeszcze nigdy nikt nie postanowił nagrać filmu o powstawaniu Gwiezdnych Wojen, chociaż kto wie. Ponadto rysownik postanowił ograć wszystko w czerni i bieli. Dosłownie cały komiks jest czarno-biały i może nie jest to millerowskie Sin City, gdzie były dosłownie plamy czerni, a raczej ta czerń i biel w tym przypadku podkreśla, jak trudnym zadaniem było stworzenie Gwiezdnych Wojen. Natomiast poszczególne elementy tego komiksu również są w jakiś sposób wyszczególnione, jak chociażby zbroja C-3PO, jak chociażby sukienka księżniczki Lei czy Carrie Fisher, która również na imprezie ma się odróżniać od całej reszty, czy chociażby wizytówka 20th Century Fox, czy chociażby książka, którą George Lucas w danym momencie czyta. Ale przede wszystkim urzeka mnie również jeden kadr, gdzie mamy pokazane nagrody filmowe, dokładniej są to Oscary, gdzie Gwiezdne Wojny wygrały tych statuetek aż, z tego co pamiętam, 7, więc naprawdę ciekawy i bardzo satysfakcjonujący wynik. I wygrali tutaj wszyscy współpracownicy Lucasa, za wyjątkiem jego samego. I mamy również kadr, gdzie wszyscy stoją ubrani w galową czerń na oscarowej scenie, dziękują za swoje statuetki i po środku stoi ten jeden, jedyny Lucas, który tak naprawdę zapewnił wszystkim te statuetki, ale on jako jedyny tego Oscara nie ma i do dzisiaj go nie dostał. Komiks ten nie tylko pokazuje również genezę samych Gwiezdnych Wojen i kulisy powstawania tego filmu, ale również to, jak bardzo patologicznym systemem Hollywood jest i było już w latach 70. Jak cały czas praktycznie producenci patrzą tylko i wyłącznie na zarobki i na straty. Jak na początku nie wierzono w George'a Lucasa, myślano, że przychodzi z bardzo absurdalnym i dziwacznym pomysłem, gdzie w ostateczności dał nam jeden z większych i jeden z ważniejszych filmów w historii kina. A nawet bym powiedział, że praktycznie najważniejszy film w historii kina rozrywkowego. Wcześniej jedynie była to Odyseja Kosmiczna, która, tak jak tutaj jedna z postaci mówi, nie zarobiła jeszcze ani jednego centa w momencie, kiedy George Lucas przedstawia swój pomysł na Gwiezdne Wojny.
Jednak co innego było z Gwiezdnymi Wojnami, ponieważ na Gwiezdnych Wojnach Lucas zarabiał praktycznie cały czas do 30 października 2012 roku i od 31 października 2012 roku cały czas zarabia Disney i zarabiają naprawdę grube miliardy z tego wszystkiego. Bez wątpienia George Lucas dał nam jedną z ważniejszych serii filmowych, która cały czas przynosi zyski, cały czas ma rzeszę swoich fanów i uważam, że każdy fan prędzej czy później powinien sięgnąć po właśnie tę pozycję, żeby wiedzieć, jak to wszystko powstało. Na koniec również mogę powiedzieć o pewnej okładce alternatywnej, która na samym początku miała sygnować właśnie ten album. Jest to świetna okładka, która pokazuje właśnie całą tę historię w ramach plakatu filmowego stylizowanego na lata 70. i 80. Twórcy zrezygnowali z tego pomysłu i dali nam właśnie tę okładkę. Uważam, że bardzo dobrze. Nadało to pewnej poetyckości, tak jak zresztą sami twórcy mówią. Pokazuje ona wycieńczonego George'a Lucasa, który spogląda w stronę dwóch słońc i planu zdjęciowego farmy Larsów. Jestem pod naprawdę ogromnym wrażeniem tego, w jaki sposób ten komiks już od samej okładki pokazuje to, z jak wielką miłością do samej marki jest zrobiony, jest zrealizowany. I pokazuje on, że jest to historia, gdzie po trupach do celu jesteśmy w stanie osiągnąć swoje marzenia. I z tym Was zostawiam. Do zobaczenia w następnym materiale i również wejdźcie na imersję. Tam także napisałem co nieco na temat wojen Lucasa.